Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku zagramy sobie nowy tryb, tryb Deathmatch, Wielkie Sumo jeden. Jest tutaj trzy rodzaje tego, ja sobie akurat gram numer jeden. Mamy tutaj piętnastu graczy i zobaczymy, kto tutaj przeżyje. Niecałe pięć minut gry. Dobra, na razie sobie żyję całkiem nieźle. No i na razie jest całkiem nieźle. Jeszcze dziesięciu zostało. Grunt, żeby to przetrwać. To jest w zasadzie taka walka o przetrwanie dosłownie. No i na razie to świetnie wygląda, przynajmniej jak dla mnie. Na razie sobie żyję. To jest plus tego wszystkiego. Ktoś się mi przyczepił do ogona. Ktoś mnie uderzyć próbował i strącić jednocześnie. Dobra, grunt, że żyje. Jeszcze zostało pięciu. Jeszcze czterech. Spróbujmy to wytrzymać. Dalej czterech jest. Ale tutaj chyba czas teraz będzie wchodził w grę. Także prawdopodobnie jeszcze dwie minuty i ktoś zginie. Obym to nie był ja.
Grunt, żeby to przetrwać, pole się trochę zmniejszać zaczyna powoli. Ale młyn. Fakt, że już niedużo zostało. Należy to tylko przetrwać. Nawet nie uderzając nikogo. Dobra, zostało jeszcze tych dwóch i ja. Dobra. No nie. Trzecie miejsce zdobyte tylko. Szkoda. No ale jak na początek to chyba dobrze. Tak mi się wydaje. piętnastu zlikwidowanych. Znaczy nie, w sumie było piętnastu w sumie. Kolejny deathmatch, kolejne wielkie sumo, tym razem dwa. I mamy tutaj takie przerobione monster trucki. Wschód słońca. Więc spróbujmy to przetrwać. czternastu, nie, więcej. No, już trochę mniej przeciwników. Dobra, jedziemy dalej. Jakoś to trzeba przeżyć. Okej. Wyrzucony jeden. No, no, no. Dzieje się, dzieje. Dobrze, że jestem kawałek.
Dobra, jedziemy dalej. Pozostało trzech. W sumie ze mną raczej. Razem. Dobra. No to co, w kółko się będziemy kręcić? Jakoś to trzeba przetrwać. Kolega sobie spadł i nas zostało dwóch. No to co? Kto ma więcej pary? Albo kto jest sprytny może. No cóż. No i jak to będzie? Wow! No to co, czekamy?
Upsasa! Nie! A było tak pięknie. Tak pięknie było, ale się skończyło. Na drugim miejscu niestety. Dobra, jest lepiej niż w pierwszej rundzie. Kolejny deathmatch, ostatnie wielkie sumo trzy tym razem. No i jedziemy Phantom Wedge'em, ale z tego co widzę, to jadę nie tylko ja. No to mi się nie podoba. O, tam jest zbyt duże nagromadzenie, więc pojedziemy tędy może. Tak, chyba tędy pojedziemy. W bezpiecznym kierunku. Widzę, że już sporo ich zginęło. Z szesnastu pozostało dziesięciu. Z, razem ze mną. Już ośmiu. Nieźle to się wyludnia. Oj, to będzie chyba szybki meczyk. Szybki death meczyk. Dobra, na razie żyjemy. Cztery minuty pozostało, więc sporo czasu. No i pozostało aż pięciu przeciwników. A ja muszę patrzeć, gdzie jadę. Żeby sobie za szybko nie zginąć. Ładnie. Zostało dwóch przeciwników. Jeden jest tutaj, drugi jest tam daleko. No to co, dołączymy może do nich i skończymy ten deathmatch szybciej. Byleby nigdzie nie spaść. O, o. Kto zginął pierwszy? Kończę drugi, niestety. Podobało mi się, ale to chyba nie jest y, tryb, y, w którym będziemy grać często. To jest chyba raczej tylko trzy razy Z. Zagrać, zaliczyć i zapomnieć. Pomimo to fajne było. Także na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!